Witam, z strony 2szymer2. Właśnie walczyłem ze smokiem, na kreatywie, żeby zobaczyć, co z niego wypada. No i po walce ze smokiem zauważyłem otóż taką dziwną rzecz. Wygląda to trochę jak okno, lecz gdy powoli zaczynam się tam zbliżać, zanika. Za chwilę zobaczycie. Widzicie? Zanika. A teraz się znowu pojawia. Nie wiem, o co z tym chodzi, lecz to jest dziwne zjawisko i dlatego chciałem wam je pokazać.
I jeszcze pokażę, że dwa bossy są.
No i jeszcze jedna dziwna rzecz, że miałem na jednym świecie, w jednym The Endzie dwa smoki, a przeważnie jest tylko jeden. Właśnie teraz to wam udowodnię. Tu mam tą fontannę, co zawsze z niego taka wypada. To jest nawet doświadczenie, po nim jeszcze. A tu pokażę jeszcze jednego bossa. Smoka. Za chwilę muszę tylko go znaleźć. Gdzieś latał. O, widzieliście? Następny. A jeden został już rozwalony.